Play for fun.
Czasem i dziadek zapomni włączyć nagrywanie. Wybiorę sobie dzisiaj A U G, chwila cierpliwości. dwa, jeden, start. Witam wszystkich F P S-owiczów. Dziadek Rybka z tej strony.
Πάμε να ρίξουμε μανάες κούρβες.
Jest to oczywiście komentarz live Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście.
Επειδή με την πρώτη κούρβα. Επειδή είναι η κέλλα τα πόθηκια του και τα, τα σέρκα του ούλα.
Mapa Shipment. Co to w ogóle było? Dobra, chwila, może ktoś tutaj wybiegnie. Tu chyba źle obliczyłem odległość. Bywa czasem i tak, jak widzieliście chwilę temu. Proszę bardzo, no, dobry jest ten, powiem wam, pistolet maszynowy.
Μάλακα ειλικρινά το Vector εθιός. Ε,
Zobaczymy, jak ta rozgrywka będzie się tutaj dalej toczyła. Postanowiłem, że postaram się wbić tutaj dzisiaj Kolosa, chociaż zresztą widzieliście już kilkukrotnie pokazywałem wam, jak na tej mapie zdobyć Kolosa. Będziecie mogli odszukać sobie te rozgrywki w serii Kolosem po oczach.
Έχει Έλληνα, να. Άκης Greece.
No a dzisiaj, tak jak wam powiedziałem, jak w jakiś tam sposób nastawiłem się na to, aby tutaj może tego Kolosa zdobyć. No oczywiście nagrody za serię ofiar Vitol, wsparcie śmigłowca oraz trzecia, najwyższa Juggernaut lub jak kto woli Kolos.
Έχει άλλο, έχει άλλο να από τον το Έλληνα.
No, co to w ogóle było? Wyczuł mnie już, że tam jestem. Pytanie, a to było słabe i pewnie mam ich na plecach.
Όχι, είδα ήθελα ένα.
No tak jak myślałem.
Ένα για βίντεο.
No ale okej. Jeszcze raz pobiegnę, wskoczę do tego kontenera i zobaczymy, czy uda się coś tutaj.
Όχι ρε πέλε.
Chodź tutaj. Tego się nie spodziewałem. Fajnie się tutaj gość wtopił przy tym zasobniku z amunicją. Chwila. Zobaczmy, czy kogoś tutaj wypatrzę.
Άκης, Άκης Greece.
Bo tutaj nie ma nikogo, chyba że jest w kontenerze.
Χρήστος Cyprus.
Tam trzeba puścić. Jest. Okej. No właśnie. O kurczę, dziurawił mnie.
Κάω ρε πέλε, όπου το κάθε ηλίθιο πάμε, ο άλλος το άλλο έκανα το στάκ του τέρμα.
Uciekłem. Było trochę szczęścia w tym całym zamieszaniu, ale to tylko przez chwilę.
Πρέπει να κλείσουν η βίλα του θέμα, α.
Tutaj pewnie jesteś. Dokładnie tak, no ale może być ciężko dzisiaj. Widzę, że poziom jest mocno wyrównany. Kurczę, słabo.
Να μας όλες στη μέσα, όπου ήταν
Okej, wbiegaj jeszcze raz tutaj. Cały czas coś się dzieje. Dobra. No właśnie, może być dzisiaj troszeczkę tutaj ciężko z wbiciem tego kolosa, bo jest mocno wyrównany, można powiedzieć, tutaj skład.
Κάπου εδώ. Αμάνα μου ρε πήρα την τσόπερ ρε τα πάμε βίλα.
Przeciwnicy też nie dają się w jakiś sposób mocno wprowadzić w maliny lub wyprowadzić, jak to woli. I jeszcze cała ta sytuacja, no proszę bardzo, no na razie wygrywamy, jest sześćdziesiąt osiem do dwudziestu siedmiu, ale tutaj no powiem szczerze, że mocno robią tutaj Grecy robotę z przeciwnej drużyny.
Άιζμε, άιζμε. Άιζμε ρε πουτανόσπερμα. Δεν πεθάνε. Δεν πεθάνε, μπράβο.
Jest, jest o co w cudzysłowie bić się, także chwila cierpliwości. Aha, dobrze. No zobaczymy. Tutaj no, nie liczę na to, że uda się mi nawet Witola zdobyć w tym kontenerze, bo to jest specyficzne miejsce. Kurczę, jakie mleko. Chwila, moment. Jeszcze tutaj swojego teammate'a próbowałem dziurawić. Nie oczekuję tutaj fajerwerków w tym kontenerze, bo jak wiecie, resp potrafi być tutaj okrutny.
Tak εγγυώμαι σου ότι ο μιστέρ Αβοκάντο κόψε να με θωρεί
Przeciwnicy potrafią się res- zrespić centralnie za plecami i wtedy łatwo zginąć już na gdzieś tam wyższym killstreaku, no ale zobaczymy.
Επήρε, έπαιξα τον ειλικρινά είκοσι φορές, είκοσι φορές τον άνθρωπο. Άνθρωπο, δεν
W tle cały czas coś mój teammate komentuje, chyba to jest mój teammate, tak mi się wydaje, no ale chwila jeszcze tutaj cierpliwości, no że żaden tutaj przeciwnik nie wpadł na to, żeby do tego kontenera wbie...
Ου, σίγουρα.
O, patrzcie, widzieliście? Centralnie się zrespił <laughs> mi za plecami i nie zauważył, że ma przeciwnika przed sobą. Także no tutaj też dużo zależy od szczęścia, czy mamy to szczęście, czy przeciwnicy gdzieś tam w tym ferworze walki nie zapominają właśnie o tym, że może być taka sytuacja, że się zrespią albo za tutaj przeciwnikiem, albo gdzieś zrównanym równo z nim.
Ε, φάμε το...
Także zresztą byliście tego świadkiem parę chwil temu.
Φάμε το cruise missile. Εντάξει, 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 εντάξει. Ναι, ναι.
Kurczę, coś tutaj, no właśnie, ten, ten Claymore też robi tutaj robotę.
Ήταν, ήταν επόμενο, ήταν επόμενο.
Warto o tym pamiętać, że można go sobie gdzieś tam postawić pod le- lekkim kątem i tutaj dzięki temu można sobie złapać kilka dodatkowych, w cudzysłowie łatwych fragów. O proszę, Claymore, Pila zrobiła też robotę. Stawiamy kolejnego i czekamy. Czas i cierpliwość. Jak to zwykle powtarzam, czas i cierpliwość to metoda papieska. Chwila, moment. Ten A U G, z tego co pamiętam, on był chyba w jakimś karnecie bojowym dostępny za darmo.
Έναν ωραίο καμισάκι που της έκαμα τώρα. Πολλά ωραίο καμισάκι.
<clears throat> Trzeba było po prostu go odblokować podczas rozgrywki.
Επέρα, επέρασε έναν ωραίο glitch εκεί.
Proszę, jest Witol, więc nie jest najgorzej. Myślę, że tutaj może się uda jeszcze wbić Wsparcie śmigłowca.
Ότι, ότι πρέπει, ναι. Πολύ το πάντα ωραία ιδέα.
Zobaczymy. U, gdzieś granat. Na szczęście nie wpadł tutaj do środka. Chwila cierpliwości. Ja powrócę do tego, co mówiłem. Ten A U G jest dosyć ciekawy. No, ma tutaj naboje w dosyć fajnej odsłonie, czyli pociski smugowe. Patrzcie, jest helikopter wsparcia, więc trzeba go przywołać i trzy fragi do kolosa.
Άντε τώρα Little Photo, sorry,
Nie jest źle. Proszę bardzo, trzeba być lekko elektrycznym, czujnym, jak to zwykle powtarzam. Teraz tylko pytanie, żeby wytrzymać i żeby nikt za plecami się tutaj nie zrespił.
Έτσι.
Będzie, można powiedzieć, myślałem, że to przeciwnik, kurczę. No właśnie, tak jak powiedziałem, no jest tutaj sporo mm, zamieszania. Chwila, moment. No kurczę, czy choć mało brakowało i bym poległ. Fajnie, jest kolos, jest kolos, juggernaut, brawo. Także teraz tylko w odpowiedni sposób muszę go gdzieś sobie tutaj zrzucić, żeby nie było przykrych niespodzianek. Może tutaj. No i zobaczymy, jak będzie to dalej tutaj wyglądało.
Τάκης έτοιμος, Τάκης έτοιμος μετά.
Dozbroję się, postawię jeszcze Claymora i trzeba chwilę poczekać, żeby tutaj ten...
Ε, να ακούσουμε, να ακούσουμε και εμείς, αν ξέρεις το, αν μιλούσουν. Αν μιλούν τα κοπέλια, να ακούσουμε και εμείς.
Kurczę, no nie. Tego się nie spodziewałem.
Δεν μπορώ, αρκέψα και μπράζω γιατί είναι έτοιμος.
Lekkie zamieszanie, nawet nie wiedziałem, w którą stronę pobiec. Chwila, moment. No jest. Na szczęście. Dobra.
Άντε, άντε,
Można tutaj troszeczkę zamieszać. Mam nadzieję, że tutaj nic złego się już nie wydarzy i może uda mi się dograć tym kolosem do końca rozgrywki, bo jak wiecie, tutaj jeżeli są przeciwnicy, a co to? Fajnie, że na respie tutaj się znalazłem przeciwnika. Dosyć ciekawie, troszeczkę otłukli mnie, ale to nic, jeszcze mleko. Dobra, pewnie będzie próbował podbiec do mnie. Jest. No fajnie. No raczej, raczej dotrwam tym kolosem w tej rozgrywce do końca. Także chwila cierpliwości. Jest.
Thank you, παιδιά, εύκολο ήταν. Thank you, παιδες. Γαμώ την Ελλάδα σας γαμώ. Mister Avocado, you suck, suck my dick. You are my bitch.
Co tam się dzieje?
Call me daddy.
Mhm.
Sex. Gangbang. Thank you. Easy game, thank you.
No właśnie. Nie najgorszy ten wynik, mimo takiego sporego zamieszania.
Kurwa.
Mam nadzieję, że ta rozgrywka Wam się spodobała. Oczywiście serdecznie zapraszam Was do śledzenia kanału F P S Media, Twittera. Tam ukazują się na bieżąco informacje dotyczące tego, co w tym momencie znajdziecie na naszym kanale YouTube. No i oczywiście ta rozgrywka będzie dołączona także do serii Kolosem po oczach, a w opisie pod tym filmem znajdziecie tradycyjnie Opis klasy, pierwszy odcinek z tej serii, jak w łatwy sposób sobie ustawić klasę i tutaj te wszystkie rzeczy, żeby ten kolos w łatwy sposób został przez Was zdobyty. Tyle z mojej strony, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!